Dzień dobry. Argentyński pisarz Jorge Luis Borges jest bardzo chętnie czytany i cytowany przez filozofów. Wprawdzie nie jest on autorem jakiejś oryginalnej koncepcji filozoficznej, ale jego niezwykle pomysłowe i równie komiczne opowiadania pozwalają na zilustrowanie wielu klasycznych problemów filozoficznych. Nie jest to żadna koincydencja, gdyż Borges całymi garściami czerpie z tradycji filozoficznej, dokonując jej literackiego przetworzenia. Dlatego, aby w pełni cieszyć się literaturą Borgesa i umieć ją rozszyfrowywać, filozofię znać trzeba. Planuję dwa lub trzy materiały, które będą dotyczyć zarówno filozofii u Borgesa, jak i Borgesa w dziełach filozofów. Dzisiaj pierwszy z tych odcinków, w którym skoncentruję się na jednym z wątków opowiadania pod tytułem Tlön Uqbar Orbis Tertius, opublikowanego w najgłośniejszym zbiorze opowiadań Borgesa pod tytułem Fikcje. We wspomnianym opowiadaniu znajdujemy bardzo zabawny sofizmat o dziewięciu miedzianych monetach. Sofizmat ten został sformułowany przez pewnego herezjarchę, Borges lubi słowo herezjarcha, na fikcyjnej planecie Tlön. Otóż świat planety Tlön to świat, w którym za zdroworozsądkową i niekontrowersyjną uważana jest ontologia idealizmu subiektywistycznego w rodzaju tej bronionej na naszej planecie przez George'a Berkeleya. Sofizmat herezjarchy ma być wyzwaniem rzuconym filozoficznej ortodoksji panującej na planecie Tlön. Ma to być argument w obronie materializmu, poglądu zgoła absurdalnego dla mieszkańców planety Tlön. Pod tym względem status tego sofizmatu jest analogiczny do ziemskich aporii ruchu Zenona z Elei, które miały bronić niedorzecznego dla Ziemian poglądu o nieistnieniu i niemożliwości ruchu. Sofizmat o dziewięciu miedzianych monetach brzmi następująco. We wtorek osoba X gubi na ścieżce przez pustkowie dziewięć miedzianych monet. W czwartek osoba Y znajduje na ścieżce cztery monety. Nieco zaśniedziały po środowym deszczu. W piątek osoba Z znajduje na tej samej ścieżce trzy monety i w ten sam dzień rano osoba X znajduje kolejne dwie w sieni swojego domu. E, tak więc zgubiono dziewięć monet i dziewięć zostało znalezionych.
Herezjarcha argumentuje, że absurdem przecież byłoby przypuszczenie, że cztery monety z tych dziewięciu znalezionych nie istniały od wtorku do czwartku. Trzy od wtorku do piątku po południu, a dwie nie istniały od wtorku do piątku rano. Logicznym jest natomiast przypuszczenie, że monety te w jakiś sposób, choć niemożliwy do pojęcia, istniały w każdej chwili składającej się na trzy wymienione okresy. Racjonalnym jest też przypuszczenie, że monety znalezione w czwartek i w piątek to te same monety, które zostały zgubione we wtorek, a nie tylko takie same monety. Zanim przejdziemy do krytyki, z jaką sofizmat herezjarchy spotkał się ze strony filozofów z egzotycznej planety, wyjaśnijmy, dlaczego wywody herezjarchy w ogóle uchodziły tam za sofizmat. Otóż zgodnie z idealizmem Berkeleya esse równa się percipi, a więc istnieć to być postrzeganym. Tymczasem herezjarcha stara się uzasadnić pogląd, zgodnie z którym monety istniały także wtedy, gdy wraz z tym, jak zostały zgubione przez osobę X, nie były przez nikogo postrzegane. Dodajmy na marginesie, że w tym samym opowiadaniu i w tym samym duchu berkeleyowskiego idealizmu Borges humorystycznie zauważa, że na planecie Tlön pewien próg trwał, dopóki siadywał na nim pewien żebrak, a nie jeden zrujnowany amfiteatr został ocalony dzięki temu, że był przedmiotem percepcji pasących się na jego terenie koni lub przebywających tam ptaków. Wróćmy do sofizmatu. Filozofowie z planety Tlön wskazywali, że historyjka o dziewięciu miedzianych monetach jest sformułowana nie tylko z wykorzystaniem wyrażeń dotąd nieobecnych w słownikach językowych mieszkańców Tlenu, ale co gorsza neologizmów zakładających to, co dopiero jest do wykazania. Chodzi tu mianowicie o słowa zgubić i znaleźć. Rzeczywiście, jeśli stwierdzamy, że w chwili t' znaleźliśmy przedmiot, który zgubiliśmy w pewnej wcześniejszej chwili t, to stwierdzamy między innymi identyczność w czasie przedmiotu istniejącego w chwili t' z przedmiotem istniejącym w chwili t. Z kolei warunkiem koniecznym identyczności rzeczy w okresie między chwilą t a t' jest jej ciągłość czasowa, a więc istnienie tej rzeczy w każdej chwili z tego okresu.
Niemniej jednak na obronę herezjarchy można przytoczyć fakt, że jego opis sytuacji z monetami nie zawiera stwierdzenia, że znaleziono te same przedmioty, które zgubiono. To jest dopiero hipoteza, którą herezjarcha przytacza w roli najprostszego ujęcia, czy też najlepszego wyjaśnienia opisanych przez siebie faktów dotyczących monet. Ponadto krytycy herezjarchy raczej mylą się co do słów zgubić i znaleźć. Z samego stwierdzenia, że w pewnej chwili znaleziono monetę, nie wynika, że moneta ta istniała przed chwilą, której została znaleziona. Podobnie na przykład jeśli dana osoba w chwili T rozwiera przez nieuwagę palec wskazujący i kciuk, w którym trzyma monetę, a następnie zupełnie niepomna tego faktu zajmuje się innymi rzeczami i oddala się od miejsca tego zdarzenia, po czym dopiero konstatuje brak monety, to o osobie tej możemy prawdziwie orzec predykat zgubiła monetę w chwili T. Wydaje się, że możemy to zrobić nawet wówczas, gdy w tej samej chwili, w której nastąpiło rozwarcie palców, trzymana w nich moneta przestała istnieć. W szczególności jeśli skądinąd byłoby prawdą, że moneta przestała istnieć wskutek utraty kontaktu z palcami lub w rezultacie zniknięcia z pola uwagi naszej osoby. Filozofowie z Tlenu mają rację, gdy zauważają, że stwierdzenie o monetach znalezionych w czwartek, iż były nieco zaśniedziałe po środowym deszczu, zakłada coś, co dopiero jest do wykazania, a mianowicie, że monety te istniały w pewnym okresie między wtorkiem a czwartkiem. Jednak herezjarcha mógłby bez szkody dla swojego argumentu usunąć to sformułowanie z opisu stanu faktycznego. Mimo wskazanych niedoskonałości w przytoczonej części argumentacji krytyków herezjarchy, warto zastanowić się nad filozoficznymi konsekwencjami ich naturalnej skłonności do poszukiwania argumentów wymierzonych w twierdzenie o istnieniu przedmiotów materialnych. Przedmiotów rozumianych jako niementalne, zachowujące tożsamość w czasie i istniejące niezależnie od bycia postrzeganymi przez jakikolwiek umysł. Samo wyobrażenie istot, których silnym przekonaniem instynktownym, by posłużyć się tutaj wyrażeniem Bertranda Russella, jest przekonanie o prawdziwości idealizmu, skłania nas do zadania pytania o racje, które my moglibyśmy przytoczyć przeciwko ich poglądowi i na rzecz zdroworozsądkowej, zdroworozsądkowej dla nas i naukowej ontologii realistycznej.
Okazuje się, wbrew temu, co mogłoby nam się wydawać, że teoria idealizmu subiektywistycznego nie musi być teorią wewnętrznie sprzeczną lub taką, przeciwko której jesteśmy w stanie sformułować nasz własny master argument. Nie jesteśmy. Filozofowie już jakiś czas temu pozbyli się tego złudzenia. Jak stwierdza Willard Van Orman Quine, jedyne świadectwa, jakie posiadamy na rzecz istnienia realności jakichkolwiek przedmiotów, to świadectwa polegające na tym, że założenie ich istnienia pozwala nam w maksymalnie prosty sposób objąć i uporządkować chaotyczny zbiór danych doświadczenia. Jednak to, co jest mm, najprostszym schematem pojęciowym dla Ziemian, nie jest takim dla mieszkańców planety Tlön. W końcu, by ponownie odwołać się do Quine'a, nawet jeśli prostota nie jest czymś całkiem subiektywnym, to jednak ma zasięg tylko lokalny. Zatem co tak naprawdę istnieje, skoro możemy mieć dwa niezgodne ze sobą systemy ontologii odpowiadające na to pytanie, z których każdy pozostaje w zgodzie z całością doświadczenia, ale jeden z nich jest prostszy dla nas i prowadzi do prostszej dla nas systematyzacji danych doświadczenia, natomiast drugi posiada te własności dla istot o jakiejś istotnie różnej od naszej konstytucji mentalnej w rodzaju tej posiadanej przez mieszkańców planety Tlön. Czy jesteśmy uprawnieni do mm, przyznania wyróżnionego statusu naszemu zmysłowi prostoty?